Pójdziemy wszyscy razem pod teatr powitać Urszulę von der Leyen, która jest pierwszą kołchoźnicą Unii Europejskiej. Tak trzeba ją nazwać, a nie inaczej.
Czy to są ich zasługi, czy nasze? Kto to zrobił? My to zrobiliśmy rok temu na protestach i my wywalczyliśmy wszystkie te postulaty. Oni sobie teraz przypisują nasze sukcesy, a to my staliśmy na protestach, na strajkach, na granicy, marzliśmy.
Grzegorz Majewski, rolnik z Warmińsko-Mazurskiego, Ruch Młodych Farmerów. Spotykamy się tutaj, ponieważ dzisiaj ma nastąpić przekazanie prezydencji Polsce na pół roku i według informacji, które posiadamy, ma tutaj się też dzisiaj pojawić Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, więc chcemy bezpośrednio jej przekazać nasze niezadowolenie, przekazać nasze postulaty. Mamy przygotowaną dla niej petycję. Miejmy nadzieję, że uda nam się ją wręczyć. Natomiast dlaczego tutaj jesteśmy? Jesteśmy dlatego, że nie zgadzamy się na podpisanie umowy z krajami Mercosur w tej formie, która jest, która zniszczy nasze polskie rolnictwo, polskie i europejskie rolnictwo. Cały czas też mówimy stop dla napływu towarów z jako tako całej Unii Europejskiej, w tym również z Ukrainy. Mamy informację, że te towary po pierwsze gdzieś tam jeszcze płyną, a po drugie w czerwcu wygaszają się limity, tak zwane ATM-y i nie wiemy, co będzie dalej. Czy dalej będą jakieś ograniczenia, czy ten towar już zacznie do nas normalnie wpływać. To też jest towar, który nie spełnia naszych norm, nie jest produkowany zgodnie z naszymi normami i po prostu też doprowadzi do tego, że będziemy w dużo gorszej sytuacji i według nas jest to niezdrowa konkurencja, no i przede wszystkim niezdrowe, toksyczne towary, które stamtąd będą przyjeżdżać. Jak również dzisiaj dołączyli się do nas myśliwi, również z myśliwymi walczymy o zatrzymanie zmian w prawie łowieckim, o nieutrudnianie gospodarowania zwierzyną łowną. Walczymy również o szeroko rozumiane niewygaszanie naszej gospodarki, naszego przemysłu poprzez dodatkowe kolejne obostrzenia.
Nie będę się powtarzał, bo koledzy przede mną już praktycznie wszystko powiedzieli. Ja się was spytam, po co wy tu dzisiaj jesteście? Czy jesteście po to, żeby tą umowę... Jesteście przeciwni umowie, czy jesteście za umową? Proszę powiedzcie. Powiedzcie to głośno, żeby słyszała pani von der Leyen, ona tu jest z nami. A jak nie ma jej, to jej przekażą. Proszę głośno powiedzieć, czy chcemy tej umowy, czy nie chcemy w Polsce i w całej Unii Europejskiej.
To teraz powiem drugi nasz postulat. Czy chcecie Zielonego Ładu, czy nie chcecie? Trzeci postulat. Import z Ukrainy, czy jest nam potrzebny, czy nie? Czy chcecie likwidacji lasów i kół łowieckich, żeby to wszystko padało? Rolnictwo w Polsce, żeby padało?
Rok Ministerstwo Rolnictwa zrobiło. A lista na stronie Ministerstwa Sukcesów jest bardzo długa. Od zakazu importu zboża z Ukrainy po wywalenie do kosza ugorowania. Czy to są ich zasługi, czy nasze? Kto to zrobił? My to zrobiliśmy rok temu na protestach i my wywalczyliśmy wszystkie te postulaty. Oni sobie teraz przypisują nasze sukcesy, a to my staliśmy na protestach, na strajkach, na granicy, marzliśmy, to my to wszystko wywalczyliśmy. Niech oni sobie teraz zasług nie przypisują.
Dzień dobry i Darz Bór. Moi drodzy, dziękujemy bardzo. To już jest praktycznie rocznica, kiedy jesteśmy razem z wami, kiedy walczymy o polską tak naprawdę całą przyrodę. I gwarantujemy wam, że dzisiaj myśliwi, za chwilę leśnicy, przemysł branży drzewnej i bardzo szeroka koalicja, która chce się przeciwstawić razem z wami, ramię w ramię, przeciwko Zielonemu Ładowi. To, co my dzisiaj dostajemy z zachodu, to są naprawdę bardzo fajne rzeczy. Możemy powiedzieć jako myśliwi, co dostaliśmy w ostatnich kilku latach. Dostaliśmy szopa pracza, który zżera nasze pisklaki, ptaki, niszczy siedliska i to jest Zielony Ład. To jest ta dobroć, dbanie o zwierzęta z zachodu. Tak naprawdę to jest ideologia, która niszczy polską przyrodę. A my jako myśliwi chcemy dbać o wasze pola, chcemy dbać o polskie lasy i chcemy się temu czynnie przeciwstawić. A z nami stają również właśnie leśnicy i wszyscy ludzie, którzy z tej wsi korzystają. A dzisiaj zwróćcie uwagę, że decydują o nas ludzie z tych dużych miast i chcą nam układać cały czas życie. A my tego nie chcemy. To my potrafimy o dobrostan zwierząt i w oborach, i w lesie potrafimy dbać najlepiej. I najlepiej niech tak zostanie. Oddam głos jeszcze mojemu koledze przewodniczącemu i myślę, że na kolejnym proteście będzie nas już set tysięcy. Dziękujemy wam za przyjęcie, dziękujemy, że stoicie razem z nami i dziękujemy Tomkowi za wsparcie. W ubiegłym roku naprawdę było nas dużo, to był największy zryw od 56 roku myśliwych. Rolnicy bardzo skutecznie walczą na ulicach. My się tak naprawdę dopiero uczymy. Rok temu nikt o nas jeszcze nie wiedział. Dzisiaj jesteśmy z wami i wspieramy całym sercem. Szczęść Boże i Darz Bór.
Sprzeciwiamy się również, jak tu już było powiedziane, umowie z krajami Mercosur, Ameryki Południowej. Oni to żartobliwie chyba nazwali. Umowa o wolnym handlu. To są wolne żarty, a nie wolny handel. Żeby nas tłamsić, zrobić u nas najdroższą produkcję rolną na całym świecie, podrożyć nam koszty energii, koszty pracy, wycofać środki ochrony roślin, które były skuteczne, szereg innych czynników. Podrożyć nam tak produkcję, a z drugiej strony zlikwidować cła i wpuścić żywność, która jest produkowana o wiele taniej. A czemu o wiele taniej? Bo nie mają tych rygorów, które my mamy. I na to też oczywiście nie ma naszej zgody. Na żadną umowę o wolnym handlu, bo to nie jest wolny handel, to są wolne żarty i zaprzeczenie wolnej konkurencji. Nie może być czegoś takiego, żeby poświęcić polskie i europejskie rolnictwo po to, żeby sprzedawać samochody do Niemiec, po to, żeby surowce, minerały móc importować z krajów Ameryki Południowej. Przecież Argentyna, Boliwia czy Chile to są kraje, w których najwięcej litu do produkcji baterii, do samochodów elektrycznych i nie tylko. I nie możemy na to się zgodzić. Na sam koniec jeszcze powiem o tym, że nie jest tak naprawdę nic załatwione również z przywożeniem i zalewaniem naszego rynku przez żywność z Ukrainy. Ponieważ z jednej strony ukraińska żywność, nawet jak ma jakieś embargo w Polsce, czy zboże, czy kukurydza, wypiera naszą kukurydzę z Niemiec. Do Niemiec płynie kukurydza ukraińska w tranzycie i Niemcy nie kupują naszej. I ją przerabiają na paszę. I również w niemieckich portach sprzedają. A z drugiej strony ukraińskie zboże, i powiedzmy o tym otwarcie, jest poładowane na Ukrainie, przejeżdża granicę węgierską i wraca do nas jako zboże węgierskie. I z tym nikt nic nie robi. I to wszystko niszczy nasz rynek. Dlatego jak skończą się te wszystkie wystąpienia, pójdziemy wszyscy razem pod teatr powitać Ursulę von der Leyen, która jest pierwszą kołchoźnicą Unii Europejskiej. Tak trzeba ją nazwać, a nie inaczej. Bo nie mamy innego wyjścia. Musimy protestować, musimy walczyć na ulicy o swoje prawa, bo nikt o nas nie chce zadbać i zawalczyć. A rolnicy tracą bardzo często już płynność finansową. I co? I grozi to, że fundusze mogą przejmować naszą ziemię. I mamy dwa wybory, a wybór jest prosty. Albo będziemy gospodarzami, albo będziemy parobkami u innych. Albo będziemy panami Polski, albo będziemy niewolnikami. Wybór jest jeden. Dziękuję bardzo.